Turniej Raw Air rozpoczęty, ale polscy skoczkowie o pierwszym konkursie w Oslo chcieliby jak najszybciej zapomnieć. Najlepszy z szóstki Polaków Dawid Kubacki był dziewiąty.
Po udanym prologu oraz zwycięstwie w piątkowych kwalifikacjach mieliśmy prawo oczekiwać więcej. Szanse na kolejny świetny występ Kubackiego ograniczył słabszy skok w pierwszej serii. 120,5 metra było wynikiem poniżej możliwości. O tym jak bardzo przekonała druga próba. 135 metrów pozwoliła awansować o 7 pozycji. Zwyciężył Anže Lanišek przed Stefanem Kraftem i Karlem Geigerem. Kamil Stoch był 13, a Piotr Żyła 29. Aleksander Zniszczoł, Jakub Wolny i Paweł Wąsek nie awansowali do finału.
Anže Lanišek wygrał pierwszy konkurs w ramach cyklu Raw Air. Najlepszy z Polaków, Dawid Kubacki, był dopiero dziewiąty.
Pierwsza próba była słaba.
No nie jest to tak daleki skok, jak moglibyśmy oczekiwać.
W drugiej było dużo lepiej.
Pułap lotu dobry i jest długi skok Dawida.
Tym skokiem Kubacki poprawił swój wynik i awansował o 7 miejsc. Ostatecznie był dziewiąty.
Pracujemy dalej. Myślę, że ten drugi skok też był naprawdę fajny. To gdzieś tam mi też wlewa spokój w moją głowę, że skakać potrafię, potrafię rywalizować i tego się będę trzymał.
W drugiej serii zobaczyliśmy jeszcze dwóch Polaków. 13. miejsce zajął Kamil Stoch, Piotr Żyła był dopiero 29.
Wygląda na to, że to będzie piękny, niesamowicie daleki lot.
Konkurs wygrał Anže Lanišek i to on objął prowadzenie w klasyfikacji Raw Air. Drugi jest Stefan Kraft, a Kubacki spadł na trzecie miejsce.
W naszym programie czas na skoki narciarskie i wiadomości najlepszych dla Państwa niestety nie mamy. Dawid Kubacki dopiero dziewiąty, a Kamil Stoch 13. w pierwszym konkursie cyklu Raw Air w skokach narciarskich właśnie. Na wyniki w Oslo wpłynęły zimne warunki, przepraszam, nie zimne, tylko zmienne warunki atmosferyczne, w których najlepiej odnalazł się Słoweniec Anže Lanišek.
Skłamałby ten, kto powiedziałby, że sobotni konkurs w Oslo porwał polskie serca. Choć po udanym prologu oraz zwycięstwie w piątkowych kwalifikacjach Dawida Kubackiego mieliśmy pełne prawo oczekiwać dobrego występu biało-czerwonych. Tymczasem pierwsza seria i niespodzianka. Odległość Kubackiego 120,5 metra nie wystarczyła na miejsce w pierwszej piętnastce. Znaleźli się w niej dwaj inni z naszych reprezentantów, ale i tu raczej przeciętnie. Kamil Stoch był dziewiąty po skoku na 124,5 metra. 14. Piotr Żyła, który lądował 2 metry bliżej. Pozostali z biało-czerwonych nie zakwalifikowali się do serii finałowej. Aleksander Zniszczoł był 31, Jakub Wolny 43, a Paweł Wąsek 44. W serii finałowej wyraźnie nastroju w sobie nie poprawiliśmy. Kubacki wrócił wprawdzie na poziom, do którego przyzwyczaił, ale szans, by choćby zbliżyć się w okolice podium, nie było. 135 metrów sprawiło, że zyskał 7 pozycji i ukończył konkurs na 9. miejscu, ze stratą ponad 18 punktów do zwycięzcy. Pozostała dwójka nie zdołała utrzymać pozycji. Kompletnie zepsuł skok Piotr Żyła. 106,5 metra zepchnęło go na 29. miejsce.
It didn't finish the jump because it was rolled.
Po prostu nie skończył tego skoku.
This is somehow a safety reaction from the brain, I think, and this leads to no connection of the system, and then this happens.
To była reakcja obronna na złe wyjście z progu. Coś takiego powoduje zawsze brak połączenia z systemem. Takie są efekty.
Na 13. pozycji rywalizację ukończył Kamil Stoch, również średnio zadowolony.
Nie dałem się wynieść zaraz za progiem, tylko zamykałem te skoki dosyć szybko i przez to brakowało u nich wysokości. No tutaj na takiej skoczni, generalnie no na każdej skoczni jest zasada, żeby dać sobie szansę i wpuścić trochę powietrza pod siebie.
Najlepiej zmienne warunki panujące na skoczni w Oslo wykorzystał w sobotę Anže Lanišek. W drugiej serii Słoweniec oddał najdłuższy skok w konkursie na 139,5 metra. Na koniec był lepszy o blisko 6 punktów od Stefana Krafta i prawie 7 od Karla Geigera, co dało mu prowadzenie w klasyfikacji Raw Air. Tuż za podium zawody ukończył faworyt gospodarzy i lider klasyfikacji Pucharu Świata Halvor Egner Granerud.